Godzinach złożymy. Krótko mówiąc, to jest przywrócenie głosowania korespondencyjnego. Ten projekt już przeszedł przez Sejm, został przegłosowany, również przyjęty przez Senat. Niestety nie podpisał go prezydent, wysłał go do pani Julii Przyłębskiej. To na wskutek decyzji pana prezydenta Dudy dziś Polonia nie może głosować korespondencyjnie, ale bardzo się cieszymy, że Polonia na całym świecie gremialnie rejestruje się, że my mamy rekord zarejestrowanych obywateli Rzeczpospolitej, którzy mogą głosować na całym świecie, że tak dużym zainteresowaniem cieszy się druga tura wyborów. Dziś do północy czasu lokalnego można się jeszcze rejestrować. Gorąco o to serdecznie apelujemy, ale w pewien sposób symboliczny dzisiaj też. Chcemy powiedzieć o tym projekcie, który nie został przez pana prezydenta Dudę podpisany. Składamy go, tak jak powiedziałem, ponownie, tak żeby między innymi Polonia już w najbliższych wyborach, które będą, dzięki nowemu prezydentowi, który będzie, mogła głosować korespondencyjnie w sposób dla siebie absolutnie, absolutnie najwygodniejszy, bo to jest najwygodniejsza formuła dla Polonii, która jest rozsiana z różnych względów historycznych, życiowych po całym świecie.
Szanowni Państwo, napisaliśmy swego czasu bardzo dobrą ustawę. Ustawę o głosowaniu korespondencyjnym, która w dużym stopniu była skierowana wobec naszych rodaków na stałe zamieszkujących za granicą, ale ona również obejmowała wszystkich Polaków tutaj w naszej ojczyźnie, którzy zechcieliby zagłosować korespondencyjnie. Co więcej, ta ustawa wprowadzała mechanizm taki bardzo nowoczesny, znany między innymi w Stanach Zjednoczonych, mechanizm wcześniejszego głosowania w tygodniu poprzedzającym wybory. Można było osobiście odebrać pakiet wyborczy i go zdeponować, zagłosować kilka dni wcześniej przed wyborami, wtedy, kiedy już są wydrukowane karty do głosowania. Także wychodziliśmy naprzeciw Polakom na stałe zamieszkującym za granicą, ale wychodziliśmy również naprzeciw wszystkim tym, którzy z różnych powodów nie mogli głosować tradycyjnie, udając się do urn wyborczych w niedzielę wyborczą. Prezydent taktycznie zawetował tę ustawę, wysyłając ją, nie podpisując i wysyłając do Trybunału Konstytucyjnego, który w ogóle nie raczył się nią zająć. Oczywiście chodziło o to, żeby ta ustawa nie weszła na wybory prezydenckie. Wybory, które dzisiaj budzą tak duże zainteresowanie wśród Polaków tutaj w naszej ojczyźnie i za granicą. Szanowni Państwo, przywracamy ten projekt, bardzo nowoczesny, bardzo dobry projekt, który ma charakter alternatywnego głosowania, bo cały czas tradycyjnym głosowaniem pozostaje głosowanie polegające na udaniu się do urny wyborczej, ale dla wszystkich tych, którzy chcieliby głosować korespondencyjnie i za granicą, i w Polsce, ten projekt takie prawo przywraca. I tak jak powiedział pan przewodniczący, mamy przekonanie, że nowy prezydent bardzo szybko, być może już we wrześniu, bo chcemy skończyć procedurę legislacyjną do września, już we wrześniu tę ustawę podpisze i to jest nasz symboliczny gest szacunku, ogromnego szacunku dla Polaków na stałe zamieszkujących za granicą, dlatego że jest to jeden z elementów utrzymywania więzi z naszymi rodakami. My chcemy i marzymy o tym, żeby jak najwięcej naszych rodaków, którzy z różnych powodów udali się za granicę, żeby wrócili do Polski. Wrócą wtedy, kiedy będziemy utrzymywali z naszymi rodakami bliskie kontakty, relacje. Wybory są właśnie takim elementem, są właśnie taką więzią. PiS ograniczał możliwość brania udziału naszych rodaków w wyborach za granicą. Wiemy dlaczego, bo bilans był w wyborach zawsze dla nich niekorzystny. Przegrał Duda w 2020 roku za granicą i dzisiaj widzimy, że ten bilans też jest dla nich niekorzystny. I dlatego cynicznie ograniczali możliwość głosowania naszych rodaków za granicą, ale w ten sposób też pokazali pisowcy i Andrzej Duda, jaki mają stosunek do naszych rodaków za granicą. Instrumentalny. W taki sposób ich traktują. My to zmienimy symbolicznie tą ustawą i jesteśmy przekonani, że bardzo szybko ta ustawa przez nowego prezydenta zostanie podpisana. Na koniec, szanowni państwo, chcę powiedzieć, zgodnie z tym, co pan przewodniczący Konwiński mówił, my mamy już ponad 650 tysięcy naszych rodaków zarejestrowanych w różnych obwodach za granicą, którzy będą głosować w drugiej turze wyborów i mam nadzieję, że ten bilans się jeszcze poprawi, bo jeszcze są godziny do takiej rejestracji.
Jeżeli są pytania, to jesteśmy do dyspozycji.
Dzień dobry, Agnieszka Homa, Onet. Ja chcę zapytać, czy obu panów o zdanie na temat nowych faktów, które wyniknęły w temacie Karola Nawrockiego, a mianowicie, że uczestniczył on w procederze sprowadzania prostytutek do Grand Hotelu w czasach, gdy był tam ochroniarzem.
Te wszystkie fakty, które w ciągu paru ostatnich tygodni poznajemy o kandydacie wspieranym przez PiS, są dość bulwersujące, bo one są dyskredytujące dla kogokolwiek, który by się ubiegał jakąkolwiek funkcję z wyboru, a już nie mówimy o wyborze na funkcję najważniejszą w Polsce, głowy państwa. I powinien nie zasłaniać się jakimiś trikami prawnymi, tylko rzeczywiście skorzystać z trybu wyborczego. Jeżeli by skorzystał z trybu wyborczego i z jakichś powodów sąd by odmówił rozpatrzenia na przykład, no to mógłby powiedzieć, chciałem skorzystać, ale nie dałem rady, no bo przepisy są jakie są. Ale on po prostu od razu uciekł w pozew cywilny. To jest dyskredytujące dla pana Nawrockiego. Ja nie wiem, jak ktoś o wartościach, o poglądach konserwatywnych na kogoś takiego może głosować. To mnie bardzo, bardzo ciekawi. Jak to sobie ktoś, kto ma głęboko konserwatywne poglądy, kto uczęszcza Na nabożeństwo w niedzielę. Może na kogoś takiego jak Nawrocki głosować. Znaczy nie wyobrażam sobie tego. Bym bardzo był chętny posłuchać, jak to sobie ci ludzie, którzy są gotowi na niego głosować, tłumaczą. Bo to, wie pani, mówi pani o tych ostatnich informacjach, ale przecież w sprawie mieszkania słynnego, no ileś tych wersji było w sprawie mieszkania. No przecież on sam ileś wersji podawał. Nawet w sprawie tego, co zażył podczas debaty z Rafałem Trzaskowskim, też ileś wersji musiało krążyć. No to nie ma w zasadzie ileś razy przyłapany na kłamstwie, ileś bulwersujących faktów i to jest absolutnie dyskredytujące i mam nadzieję, że też jestem przekonany, że takie otrzeźwienie też przyjdzie i Nawrocki nie zostanie wybrany prezydentem po prostu.
Szanowni Państwo, kandydat Kaczyńskiego to jest człowiek, do którego przylgnęły określone, brzydkie sformułowania, bowiem fakty, dowody, śledztwa dziennikarskie na to wskazują. To jest człowiek, do którego przylgnęło określenie dotyczące szemranych kontaktów, bo wiemy, jakie ma kontakty z ludźmi z półświatka. Szemrane interesy, to jest kwestia kawalerki. Szemrana przemoc, no bo to są ustawki, brutalne ustawki, a w jednej z ustawek walczył po jednej stronie z bandytą, który potem okazał się mordercą. To są wreszcie szemrane uzależnienia, no bo my do końca nie wiemy, co on sobie tam wkłada w usta. Te tłumaczenia sztabu są pokrętne, ale wiemy, że to jest człowiek, który nie jest w stanie ustać 45 minut bez jakiejś używki, bez jakiegoś dopalacza. Musi, krótko mówiąc, przyładować. Coś musi przyładować, żeby ciągnąć dalej. Ktoś taki kompletnie nie nadaje się do roli prezydenta, bo on, krótko mówiąc, wysiada, jest uzależniony. No i wreszcie mamy na końcu sutenerstwo, mamy informacje, za które stuprocentową odpowiedzialność biorą dziennikarze Onetu, włącznie z możliwością udania się do sądu i zweryfikowania tych faktów. I to jest coś niesamowitego, bo w tle są prostytutki. W jakimś sensie handel żywym towarem. Musi się z tego Nawrocki wytłumaczyć, dlatego że to są dyskwalifikujące informacje i artykuł 111 Kodeksu Wyborczego pozwala na tryb wyborczy i to nie jest tak, jak pisowcy tłumaczą, że on nie dotyczy dziennikarzy. Oczywiście dotyczy, dlatego że jak przeczytacie Państwo Kodeks Wyborczy, to jasno z niego wynika, że wszystkie pomówienia, wszystkie kwestie, które pojawiają się w przestrzeni medialnej, mogą być sprostowane. To znaczy, krótko mówiąc, trzeba iść wygrać tryb wyborczy i wtedy te informacje są prostowane, jeżeli ma wobec nich Nawrocki wątpliwości. Po prostu nie chce tego zrobić, bo się boi w naszej ocenie.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, Telewizja w Polsce. Jeżeli można w tym samym temacie. Czy Jacek Murański, zawodnik patologicznych freak fightów, jest wiarygodnym świadkiem, na którego powinien powoływać się premier, panów zdaniem?
Ja nie znam tego pana, natomiast wiem, że to jest pan ze środowiska, z otoczenia pana Nawrockiego. No to bardziej jest jakby to towarzystwo, ale ja tego pana nie znam i nie jestem w stanie coś więcej na temat jego powiedzieć.
Wie pan, Murański nie jest dla nas autorytetem, ale Murański też może pójść do sądu. On wie, co mówi, jest obywatelem i jeżeli mówi to, co mówi, bierzcie go do sądu. Jak macie zastrzeżenia do Murańskiego, bierzcie go do sądu, niech to weryfikuje. Bierzcie do sądu dziennikarzy, bierzcie do sądu tych świadków, którzy dziennikarzom Onetu podyktowali te informacje o Nawrockim. Śmiało, proszę bardzo. Nie pasuje wam Murański, bierzcie go do sądu.
No bo tak, bo to jest trochę tak jakby powiedzieć, znaczy to część mediów, tak, sprzyjających panu Nawrockiemu i środowisko pana Nawrockiego i PiS mówią właśnie w tym kontekście, że on jest niewiarygodny, czyli otoczenie pana, rozumiem, Nawrockiego, środowisko pana Nawrockiego jest niewiarygodne. Do tego to można też sprowadzić przecież, nie?
No ale to on tak twierdzi, że coś wie, ale to jest tylko słowo przeciwko słowu. Czy artykuł oparty na plotkach, niezweryfikowanych świadkach, na panu Jacku Murańskim, jeszcze później wywiady z panem premierem, to jest wiarygodne źródło, czy to jest po prostu być może kampania oszczerstw?
Nie. Ja nie pisałem tego <laughs> artykułu, ale z tego, co ja pamiętam, to dziennikarze Onetu, którzy się tym zajmowali, wyraźnie powiedzieli, że to nie było ich źródło. Że pan Murański nie był ich źródłem.
Dlatego rozdzieliłem te dwie sprawy, bo ten artykuł jest oparty na anonimowych, niezweryfikowanych dwóch źródłach.
I jeśli dobrze
To jest...
To jest nieprawda.
pamiętam, to również padła informacja, że te osoby są w stanie w sądzie poświadczyć te rzeczy, które są w artykule. Wie pan, można próbować robić taki zamęt trochę, tak, że ten jest wiarygodny, ten jest niewiarygodny.
No właśnie dlatego się pytam o ten zamęt, czy te artykuły i wywiad pana premiera, w którym on się powołuje na Jacka Murańskiego, to nie jest właśnie stwarzanie tego zamętu tuż przed wyborami.
Niech, jeżeli to jest nieprawda, niech po prostu Nawrocki idzie w trybie wyborczym do sądu. Jeżeli jest tak, jak twierdzi, że to się nie nadaje na tryb wyborczy, no to będzie mógł, że tak powiem, bojem sprawdzić, tak? Niech idzie do sądu po prostu i wtedy będzie jasne, że chce się w jakiś sposób z tego oczyścić. Nie robi tego. Nie zrobił tego w sprawie mieszkania, nie zrobił tego w sprawie innych rzeczy, które mu jakby były pokazywane na przestrzeni ostatnich kilku czy kilkunastu tygodni. Z jakichś powodów tego nie robi. No każdy sobie może sam odpowiedzieć, z jakich powodów.
Szanowny panie redaktorze, Naczelny Onetu wyraźnie powiedział, że to są informacje zweryfikowane, a świadkowie są w stanie zeznawać pod przysięgą w sądzie. Koniec, kropka. Proszę nie insynuować, że to jest jakaś plotkarska analiza i że to są jakieś pomówienia. To jest rzetelna robota dziennikarska. Nie pasuje Nawrockiemu? Do sądu, ale nie do sądu, żeby za półtora roku cokolwiek wyszło, tylko do sądu teraz. Kodeks wyborczy na to zezwala. Panie Nawrocki, do sądu, bo normalnie w cywilizowanych warunkach Nawrocki powinien wycofać się z kandydowania z wyborów prezydenckich. To powinno mieć miejsce w świetle wszystkich informacji, które go dotyczą. Nie pasuje mu? Do sądu. To jest ostatnia szansa, żeby zweryfikować te informacje, jeżeli on twierdzi, że trochę było inaczej.
Jeśli nie ma więcej.